Gdzie ja to widziałam? Aloy.
Wybacz, nie chciałam cię wystraszyć. Na pewno sobie tutaj radzisz?
Mam Gaję i próbuję zrozumieć znaki przedwiecznych. Chcę zająć myśli.
Wróciłaś do pieśni ziemi?
Myślałam o tym, ale nie wiedziałabym, co powiedzieć. Chór już teraz uważa mnie za cierń na krzewie. Gdyby wiedzieli, co zrobiłyśmy z Fa, nawet jakby zrozumieli, to i tak nic by nie pojęli z tego tu. Nie. Na razie muszę zapomnieć o plemieniu.
Rozumiem, że poznałaś już Talanę.
Tak, łowczyni Kardża. Nie widziałam takiej zbroi od krwawych łowów. Varl mówił, że wiele wycierpiała z rąk Króla Słońca.
Tak. To jedna z tych dobrych. Zaufaj mi. Podobno wzięłaś się za naukę czytania.
Tak. Gaja była na tyle miła, że przygotowała mi listę znaków przedwiecznych. Pomogła mi rozszyfrować część danych, które zebrałaś, no i pokazała, jak używać fokusa, by sobie pomóc. Nie jest łatwo, ale jakoś wychodzi.
To bardzo dobrze. Czy Gaja powiedziała ci coś o Zenitach?
Trochę, ale i tak nie było łatwo w to uwierzyć. I pomyśleć, że wśród gwiazd są miejsca, gdzie życie rozkwita jak tutaj. To uczy pokory, przynajmniej mnie, a jednocześnie zasmuca, że to życie pragnie nas zniszczyć.
To jak Utaru utrzymują pokój z tak agresywnym plemieniem jak Tenaktowie?
Trzymamy ich na dystans. Gdy nasze pola rozkwitały, Tenaktowie spoglądali na nie z zazdrością. Ale anteny pieśni ziemi dają schronienie. Z ich wysokości łatwiej odeprzeć wroga. Na koniec zawarliśmy rozejm z Tenaktami.
Plemię obiecało dostarczać im co roku określoną część plonów. W zamian Tenaktowie przekazywali nam wojownika, weterana, by szkolił Utarów w walce. Ten obyczaj zarzucono parę lat po dniu obłędu. Ale kilku weteranów wciąż żyje na równinach.
Miałam zapytać, o co chodzi między tobą i Chórem? Chyba nie najlepiej się wam układa.
Tak to jest, kiedy osoba z plemienia Utaru się komuś sprzeciwia. Dwa razy. Kiedy Kardża najechali równiny Utaru, nie tylko zaatakowali nasze wioski, spalili też pola. Zniewolili ludzi i wybili tych, którzy byli zbyt słabi, by dotrzeć do południka.
Żeby zginąć w kręgu słońca.
Pomagałam uzdrowicielom, gdy uchodźcy szli masowo do pieśni ziemi. Chór był podzielony, nie wiedzieli, co z tym zrobić. Niektórzy chcieli walczyć, inni wierzyli, że anteny nas ochronią, tak jak czyniły do tej pory. A kiedy się kłócili, ja zakopywałam nasiona.
Musiało być ciężko patrzeć, jak twoje plemię cierpi podczas najazdów Kardża.
Pochodzę z małej wioski nieopodal pieśni ziemi. Babcia mawiała, że każda roślina może tam zakwitnąć. Przeniosłam się do anten, żeby uczyć się lecznictwa. Chciałam wrócić do domu w czasie krwawych łowów, ale ranni napływali do pieśni ziemi. Codziennie kolejni. Dlatego nie wracałam. Do czasu. Pewnego dnia usłyszałam, że w nocy Kardża splądrowali moją wioskę. Ruszyłam, by pomóc ocalałym, ale nikogo nie było. Swąd palonych ciał prześladuje mnie do dziś.
Przykro mi, Zo.
Postanowiłam stawić się przed chórem, jak tylko wrócimy, żeby domagać się konfrontacji z najeźdźcami. Odmówili mi. Dlatego odeszłam, aby walczyć.
Naprawdę samotnie ruszyłaś walczyć z Kardża?
Racja. Ale okazało się, że nie byłam sama. Wieści o moim sporze z chórem niezwykle szybko się rozniosły. Nim się obejrzałam, kilkunastu wojowników Utaru ruszyło ze mną do walki. Fakt, nie mieliśmy szans w starciu z Kardża, ale znaliśmy te tereny dużo lepiej od nich. Napadaliśmy na mniejsze oddziały, nękaliśmy ich tabor i atakowaliśmy obozy nocą.
Musiałaś zrobić na nich wrażenie.
Tenaktowie to zauważyli. Kiedy klany zaczęły spychać Kardża na wschód, pozwolili nam dołączyć. Ścigaliśmy wroga aż do samotnego światła.
Byłaś w samotnym świetle, gdy Tenaktowie pokonali Kardża.
Szeryfowie Tenaktów wspięli się po klifach beznadziei i zaskoczyli przeciwnika. Wrota twierdzy stanęły otworem, a nasze siły wlały się do środka. To, co się stało potem, nie chcę o tym pamiętać. Gdy opadł bitewny kurz, znów to poczułam. Swąd palonego ciała. Było po wojnie, więc resztki mojego oddziału wróciły na równiny. Wróciłam do pieśni ziemi. Ale nawet po zakończeniu żniw nie czułam, że to moje miejsce.
To wtedy zostałaś żałobnicą?
Myśl, że uśmierzenie bólu innych pomoże ukoić mój własny, była naiwna. Ale zjawiłaś się ty. Mogłam dalej śpiewać nad grobami ludzi albo zawalczyć o ich życie.
Dobrze, że wybrałaś to drugie. Czyli rozmawiałaś z Gają?
Tak. Była na tyle miła, że opowiedziała mi o historii przedwiecznych. Na przykład o upadku i bohaterskich działaniach swojej twórczyni Elizabeth Sobek. Byłam zaskoczona, gdy zobaczyłam ciebie. Odeszła, odrodziła się. <laughs> Nie żebym umiała to wyjaśnić.
Muszę już iść, ale w razie czego skontaktuj się ze mną przez fokus.
Będę o tym pamiętać.
Och, skóra pęka od mrozu.
Podpalenie jej nie pomoże. Kolejny posterunek. Słyszałam, że go tu znajdę. Jeśli zabiję dowódcę, może reszta ucieknie. Mają tu maszyny. Mogłabym je zdominować i uwolnić. Narobić zamieszania.
Jak leci?
Niewiele się tu dzieje. Wszystko spokojne? Mamy w szeregach za dużo marud. Wymagają dyscypliny.
Oczy i uszy otwarte, żołnierzu. Chętnie bym powalczyła, oby zaraz coś się zaczęło. Jakiś ruch? Moja wina, nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Co tam masz? Kolejna długa walka.
Ruch, tam!
Dość gadania. Zacznij szukać.
Ktoś jeszcze coś widział? Nic dziwnego się nie dzieje. Te zawodniki się nie ruszają, co?
Czas na nowe podejście.
Zapłacisz za to, cudzoziemko! Uwaga! Padnij od mojego ostrza!
Kontakt! Widzę wroga!
Wykończę ją z daleka!
Sprawdźmy, czy ma plakietki.
Nie wyślizgnie się nam!
Znowu ty!
Dalej, no dalej! Głęboko weszło! Uważaj! Marnuję amunicję!
Potrzebuję więcej. Ten posterunek nie będzie już przeszkadzać. Buntownicy nie sprawią już kłopotów.
Mają ładny widok. Balista. Może się przydać w razie kłopotów. Tego mi było trzeba. Plakietki tenaktów. Później wymyślę, co z nimi zrobić. Ten kolor wyglądałby ciekawie na moim pancerzu.